Czasem myślę za wiele i wszystko mi się rozmywa. Czasem nie wiem, kim jestem, paranormalny mam klimat. Latam, biegnę i biegnę, choć droga jest uciążliwa. Latami biegnę i biegnę, zapominam się zatrzymać. Cel sumiennie se omijam, czas pazury w pamięć wbija. Życie to nieśmieszny wiral, gdzie najgrubszy szczur wygrywa. Umiem gotować i pisać, więc w sumie nie taka lipa. Ale ten zjebany baniak to jest przystań pełna zrycia. O, pory to mam banie, czarnych myśli mam wory na stanie. Potrafię odjebać niespodziewanie, widzisz tak Adem, co to za diabeł? Kiedy mnie wkurwisz, to ci pojadę, nie będę się pieścił, bo mam wyjebany. Równowagę wybijam, taki mój talent. Ty masz zażalenia, a ja mówię dalej. Ho, czasem sedi, czasem braga boy. Ho, gubię się w tych stanach, które są. Nigdy nawet bym nie zerknął na tą twoją ho. Mimo że jestem jebnięty, dobrze znam słowo wartość. Nie będę pluł sobie w brodę, kiedy to nie warte sumienia jest. Ostrzę sobie na dupy zęby, ja w tym czasie wpierdolę grę. Grata lubi moje treści, grata lubi mocno mnie. Gra kamień filozoficzny, mam w kieszeni taką rzecz. O, Adem Ademik to kozak i jestem sobą i nic nie na pokaz. Od zawsze to, co widać w moich oczach, to czysta prawda, diamentowy chłopak. Chociaż na bani to paralotnia, skupiony jestem jak para wodna. To słowo dane to zawsze wygląda niczym szczere złoto. Taka osoba. Yeah. Taka osoba.